To lek na schizofrenię.
Człowiek jest jak plastik z funkcją w systemie.
Budzisz się, masz przed sobą obraz jak z piły czwórki. To nie sen, nie dziwię ci się, można się wkurwić. Ta cisza aż kuje w uszy, że ciężko wytrzymać. I jedyny twój kompan tu to adrenalina. A jedyne marzenie, żeby ktoś cię uszczypał. Lecz synek zwykle nie ma nikogo w labiryntach. To przykra sprawa, nie słychać nawet minotaura. Sam już nie wiesz, czy to dobrze, czujesz się jak wariat. Szukasz, gdzie jest finisz, gdy nie kminisz mądry wariant. Choć jedyna opcja tu zostać i się pochlastać. Strach narasta, idziesz dalej jak lunatyk. Obracasz się stale w tył, nowo nabyty nawyk. Wyraźnie oczy, kroczysz prosto w opary. Powoli ku oczom ujawnia się ołtarzyk. W sekundę znika strach, czujesz zastrzyk odwagi i nieposkromioną chęć rozwiązania zagadki. Stawiasz kroki dalej, penetrujesz komnaty. Myślisz, ktoś, kto to budował, musiał mieć na to patent. Wtem słychać głos, choć pusto w pomieszczeniu. Ziom, nie wiesz tyle prochu, skąd na paleniu.
To lek na schizofrenię.
Człowiek jest jak plastik z funkcją w systemie. Mamy to brzemię,
A jedyne marzenie.
Dekalog z teka to mało, aż diabeł się śmieje.
Wyraźnie oczy,
Oczy, oczy zamknięte.
Business is business, life is life.
Obraz jak z piły czwórki.
Kumasz, gdy przyjdą cię zabić.
To nie sen, nie dziwię ci się, można się wkurwić.
Wierzysz w Boga, czy jest dla ciebie złudzeniem, czy jest formą manipulacji wkomponowaną w ludzkie dzieje? Dekalog z teka to mało, aż diabeł się śmieje. Ty boisz się piekła, czy tego, że pójdziesz siedzieć, co? Mówią to lek na schizofrenię, gdy de widzą ciernie, a ziomy widzą chemię i stąd we mgle. Ty echem tętnie, niechętnie, przeciw tej gehennie. Codziennie pamiętaj, to złudzenie tylko i brednie. W noce i we dnie, te moce we mnie, gdy kroczę pewnie. Twe oczy mętne, po czym oczy zamknięte i toczysz złudzeniu rękę. Śnisz cudze sny, wpisujesz się w cudzą księgę. Uda prowadzi cię za rękę w te cuda, potem sprzeda cię jak Judasz i nie uda ci się ugasić tego, co płonie w ludziach. To nienawiść, tego nie naprawisz nawet w ciężkich trudach. Skumasz, gdy przyjdą cię zabić. To lek na schizofrenię.
Człowiek jest jak plastik z funkcją w systemie. Mamy to brzemię,
A jedyne marzenie.
Dekalog z teka to mało, aż diabeł się śmieje.
Wyraźnie oczy,
Oczy, oczy zamknięte.
Business is business, life is life.
Obraz jak z piły czwórki.
Kumasz, gdy przyjdą cię zabić.
To nie sen, nie dziwię ci się, można się wkurwić.
Oddani bezpowrotnie mass mediom i kłamstwu. Konsumpcja nas niszczy, pożera nas hajs chuj. To nasz hajs chuj, to nasz hajs chuj, to nasz hajs chuj, hajs chuj, hajs chuj. Nie ma co tak stać tu, to tylko złudzenie. Człowiek jest jak plastik z funkcją w systemie. Mamy to brzemię, jest ciężkie i śliskie. Konformizm pożera, a priorytet to biznes. Business is business, life is life. Ty zamknij umysł i zacznij się bać. W nienormalnym świecie, nienormalna gra. Obłuda, złudzenie, tylko na to nas stać. Krwawa gra trwa, to Matrix nas martwa. Nie jestem hipokrytą, tylko znam realia. Wszystko to złudzenie, wyrastają epitafia. Na zgliszczach człowieczeństwa nie doznasz, co to prawda.